To słowo to dość ryzykowny pomysł. Po jego usłyszeniu niektórzy ludzie mogą oskarżyć mnie o to, że kalam własne, komfortowe gniazdo. Wręcz sam podcinam gałąź, na której siedzę, a tą wspaniałą machinę, czy też organizację, którą stał się w przeciągu ostatnich 2000 lat Kościół, o to, że toleruje takich niebezpiecznych ludzi jak ja. Ale ten wspaniały, tak doskonale funkcjonujący od lat mechanizm religijny nie doznał uszczerbku. Powinienem, a wręcz czuję się w obowiązku, mówić otwarcie o tym, co dzieje się w Kościele. Sam ponoszę największą odpowiedzialność za moje słowa, bo jestem jednym z tych, którzy tworzą Kościół i jego historię. Gdyby udało się nam zebrać dane choć z jednego dnia życia Kościoła na całym świecie i zrobić odpowiednie statystyki, mielibyśmy w ręku niezbity dowód dekadencji, eskapizmu i izolowania się od rzeczywistości, w której żyjemy. Mamy w Kościele kilka razy więcej statystycznie od świata depresji, schizofrenii, psychoz, po prostu chorób psychicznych. Jesteśmy dziś zamożni, wygodniccy, syci i zadowoleni z siebie. Mamy alergię na nieprzyjemne i niewygodne informacje. Nasze kościoły są tego odbiciem. Dopóki nie uświadomimy sobie, że zwraca się naszą uwagę na błahostki i wszystko, co nas przybliża do świata, to instytucja ta, ci, którzy ją finansują i ci, którzy w niej pracują, mogą obudzić się, gdy będzie już za późno. Mówiąc po polsku, trywialnie, z ręką w nocniku. Wielki mąż Boży David Wilkerson w wygłoszonym słowie na temat Gdzie się podziało cierpienie, mówi, że oblubienica poślubiła świat. To poruszające przesłanie. Najpierw pobudziło nasze emocje, a potem wróciliśmy do naszej szarej rzeczywistości. To jeden z ostatnich ludzi, którzy głoszą prawdę rodem z Nazaretu. Ale moim zdaniem jest gorzej, niż przedstawia to ten wielki mąż Boży. Oblubienica nie poślubiła świata. Ona z nim cudzołoży. Ona się zaręczyła ze światem. Ochoczo z nim współżyje. Prowadzi życie w konkubinacie, w kompromisie i obopólnych korzyściach. Może na nasze szczęście nie ma jeszcze z nim pełnoprawnego aktu małżeńskiego.
Z tamtej strony miska soczewicy, trochę emocji, blichtru, błyskotek, pstrokatych fatałaszków, elektrycznych skrzypiec gitar powiewających flag, roztańczonych w amoku ludzi, show w kościele, cyrkowe popisy, kwieciste oracje, psychodeklamacje, niedzielni kaznodzieje zwodzący frazesami i niespełnionymi obietnicami. Psychopaplanina podparta Bożym Słowem. Nadużycia duchowe. Z naszej strony pierworództwo, cena życia wiecznego. To czas, w którym Bóg nawołuje do upamiętania i pokuty. To już jeden z ostatnich terminów. Oby nie ostatni. Przypomnijmy sobie Malachiasza i jego proroczy głos i przerażające milczenie Boga przez około 400 lat. Ilu ludzi przez twoje zaniechanie, zaniedbanie, ego, miłość pieniędzy trafiło już do piekła? Ilu z nich można było uratować, ale tobie się nie chciało. Miałeś swoją rolę do obrobienia. Miałeś biznesy do załatwienia. Miałeś świeżo poślubioną, wymagającą żonę. Psychologia zwiodła cały świat. Ale to nasza wina, że pozwoliliśmy, aby zwiodła też Kościół. Zmieniamy nieustannie otoczenie. Przystosowujemy je do swoich potrzeb, zamiast zmieniać człowieka. Wokół nas pełno zwiedzenia. Zajęci jesteśmy troską o to, jak nas widzą inni ludzie. Przestaliśmy zabiegać o reputację u Boga. Niewolnicy kontraktów, pracy, alkoholu, narkotyków, leków, pornografii, wyuzdań seksualnych. Stare, dobre czasy w Egipcie. Zawróciliśmy, by ponownie zanurzyć się w ciemność Egiptu. Nasze ukochane świnie. Nie przeszkadzaj, Jezusie z Nazaretu. Kiedy się pojawiasz, niszczysz nasze świnie. Z horyzontu usunęliśmy Chrystusa. Przeszkadzał. Nasze ukochane świnie. Dziś, jak mówił Mirek Kulec, wpuściliśmy świnie do kościoła. Kompromis. I Kościół żywi się pokryjomu tym, czym kompromis się zwykł żywić. Podkradamy im jedzenie. Kolos na glinianych nogach. Naczynie zbezczeszczone odchodami tego świata. Degeneracja. Wyzwalanie emocji. Psychomanipulacje. Kontrola. Straciliśmy z oczu ziemię obiecaną. Boże ołtarze są puste. Tą lepszą część nas składamy światu na ofiarę.
Ile z 24 godzin każdej doby poświęcamy duchowi, a ile ciału? Najczęściej 2 godziny tygodniowo uczestniczymy w religijnym show. Znudzeni w czasie nabożeństwa myślimy o czekających nas chrupiących kotletach i aromatycznej zupie. 166 pozostałych nam w tygodniu godzin oddajemy diabłu. Chrześcijaninem jest się po wyjściu z kościoła. Nie można nim być incognito i tylko w kościele. Nie dajemy światu wzoru, owocu, świadectwa. Jesteśmy rozczłonkowani jako ciało. Brak jedności, niezależność rodem z piekła. Diabelski pomysł pod nazwą autonomia, demokracja. Kiedy mówię o jedności, nie mówię o ekumenizmie. Mówię o jedności denominacji chrześcijańskich opartych na biblijnym wyznaniu wiary. Nie mówię o przystosowywaniu Bożego Słowa do własnych potrzeb, o zmienianiu jego treści. Ogień na Bożym ołtarzu dogasa. Kończy się oliwa w świecznikach. Nie ma jej kto dolać. Świat z uśmiechem patrzy na pozbawianego przez nas mocy Jezusa Chrystusa, pozbawianego mocy przez nasze nieowocujące życie. Kiedy mamy problemy z ciałem, mamy oczywiście medycynę. Kiedy mamy problemy z umysłem, jest natychmiast wszędobylska psychiatria. Kiedy mamy problemy z emocjami, jest cudowna psychologia. Oskarżamy rzymskich katolików o uprawianie bałwochwalstwa, cudzołóstwa duchowego. Co zrobiliśmy, aby głosić im Ewangelię? Nie mamy na to czasu, ani siły, ani chęci. Przyjeżdżają nas ewangelizować misjonarze z Ghany, Nigerii, Ugandy, Azji. Dziękujemy za to Bogu, za namaszczenia, które przywiozą. Przyjeżdżają przecież do kolebki chrześcijaństwa, Europy. Angażujemy się w służby na odległych kontynentach. Obok nas, mając największe pole misyjne rzymskich katolików. Na ulicach umierają ludzie, bezdomni, uzależnieni, ubodzy, młodociane prostytutki, ludzie pełni agresji. Posiadamy majętności, którymi trudno podzielić się z potrzebującymi. Posiadamy budynki używane miesiąc lub w najlepszym przypadku 2 miesiące w roku. Każemy często sobie płacić za użyczanie takich miejsc na służbę osobom ratowanym z ginącego świata. Miłość posiadania, miłość pieniędzy, wille, samochody, biznesy, przywileje, splendor, sprzedane pierworództwo za lukratywne posady. Nie daliśmy temu światu wzoru. Jesteśmy rozczłonkowani jako ciało.
Kiedy mówimy o fundamentalizmie, radykalizmie, diabeł kładzie nam palec na usta. Cicho, cicho. To nie ma sensu. Nie wypada. Możemy kogoś zranić. A przecież Chrystus był nie tylko fundamentalistą. Był też samym fundamentem, kamieniem węgielnym. Mnie w tym, co robicie, nie ma, mówi Pan Bóg. On mówi Ikabod, Ikabod. Staliśmy się tacy nijacy. Zniewieścieli mężczyźni i rzesze kobiet o imieniu Jezebel. Tak wygląda ciało Jezusa Chrystusa, oszpecone i okaleczone. Atak szatana na Kościół. Pozostało puste miejsce w wyłomie. Panie, pobudź Dawida, który na tle wystraszonego, choć uzbrojonego po zęby Kościoła, polegającego na własnych możliwościach i wysiłkach, walkę powierzy Tobie. Nie pozwoli Cię znieważać. Kiedy pojawi się, będzie mówił od razu o Tobie, Boże. Odrzuci wyposażenie, które mu oferuje świat, a przyjmie wyposażenie od Ciebie, Boże, i będzie umiał z niego korzystać. Panie, namaść Dawida.